S D K dwa zero dwa dwa.
Arsenic, the killer.
Za dobra torba możecie porwać, jak wjeżdża kobra się odpala korba. Chemią zmącony obraz to tutaj norma, nieważna forma, wnocha czy bomba.
Pracownik normal, dycha czy lombard, debet na kontakt, tyle był dom wart, co w kredo pobrał. Uliczny Hogwart mówi, że kobra sprowadzi do dna. Pośród dzieciaków coraz bardziej modna, z jednej strony Odra, a z drugiej Bóg. Zapomnij oddać, łamią za dług. Zrobili lockdown, ćpali za dwóch. Dobra był morda, zmieniła krecha i buch. Ojebał ziomka na parę stów, się okazał tombak, złoty łańcuch. Z zawodów odpadł po tym tańcu, tak go połamali, że nie czuje nóg. Skakali po nim aż pękł kręgosłup. Cofnąłby czas, gdyby tylko mógł, jak świeca zgasł podczas nauk.
Za dobra torba możecie porwać, jak wjeżdża kobra się odpala korba. Chemią zmącony obraz to tutaj norma, nieważna forma, wnocha czy bomba. Za dobra torba możecie porwać, jak wjeżdża kobra się odpala korba. Chemią zmącony obraz to tutaj norma, nieważna forma, wnocha czy bomba.
Znajdziesz tu dupę niejedną, co za mefedron, wypina dupę jak biedroń, daje się zerżnąć za sztukę jedną, a za połówkę opierdala pęto, chociaż jest z dobrego domu panienką, to kieszonkowe jej się skończy prędko, więc daje za dragi, co ma pod sukienką, sreberko, karta, lusterko, czternaście lat ma to dziecko, czerwony pasek świadectwo, rodzice z ogromną pensją, basen pod rezydencją i chatka pod lasem, tymczasem córka nie prosi o kasę, wystarcza dziurka, by jebnąć na klaser, pierwszego szczurka dostała od Jurka, co kibluje klasę, a jego tata to paser.
Za dobra torba możecie porwać, jak wjeżdża kobra się odpala korba. Chemią zmącony obraz to tutaj norma, nieważna forma, wnocha czy bomba. Za dobra torba możecie porwać, jak wjeżdża kobra się odpala korba. Chemią zmącony obraz to tutaj norma, nieważna forma, wnocha czy bomba. Za dobra torba możecie porwać, jak wjeżdża kobra się